Tutaj się, jak widzicie, zalogowałem się na konto jakiegoś nie wiem kogo. Zhakowałem to konto po prostu. Po prostu zainstalowałem po latach Stumble Guysa i to się stało. Ale zobaczymy, czy mój skill się nie zmienił. Czy jestem lepszy niż byłem, czy jestem nadal tragiczny. Zobaczymy. Oby nie Humble Stumble, bo przegram. Ja w to nie umiem grać. No co my tu mamy? Co to jest? Over and under. Może być ciekawie, ale nie wiem, czy przejdę. No nie. No, blokują mnie. Dobra, widzowie, idziemy. Dobra, tu idziemy. Spróbujemy przejść, ale nie wiem, czy się... No ja pierdolę. Nie wiem, czy się uda, ale może być ciężko. Ja zawsze to słaby byłem. No spróbujemy przejść. Zobaczymy, gdzie to nas doprowadzi. Może i nawet do zwycięstwa. Już przeszło. Nie, ja nie mogę. No proszę. Szybko. No przegraliśmy, widzowie. Ja nie umiem w tą mapę w ogóle grać. Ja nie mogę. Po prostu jestem w to tragiczny, ale cóż. Ten ktoś ma słaby ping. No, mnie to nie obchodzi. Dobra, wychodzimy. Co my tu jeszcze na jego koncie mamy? No i no co on tu ma? No debil. Dobra, zakręcimy. Niech mu będzie, nie wiem. To wypadnie, widzowie, ja z rok nie grałem w Stumble Guysa.
Just try this app.
Więc nie wiem, jak to jest. No. Oczywiście reklama, nienawidzę tego. Ale no, oczywiście musi być. Chyba że na operę wejdę, to nie będzie. Żeby mi się tu nic czasem nie włączyło. No zobaczymy, ile, czy ten knypek ma szczęście. Całkiem nieźle.
<laughs> Akurat możemy to zakręcić, więc super. Ciekawe, co wylosujemy, bo jestem bardzo ciekawy. Mityczny 120. W ogóle, jaki ten knypek ma skiny? Bo nie patrzyłem wcześniej. Tutaj są cebulki. Tylko ma jednego? Polecane. Tylko jednego ma? Tylko jednego dobrego ma. Tylko Mr. Beasta ma. Chyba jest panem Mr. Beasta. Ale nie wiem. Tutaj już się moje ferie niestety kończą dzisiaj. Postaram się robić filmiki, ale będzie trudno, widzowie. Może będzie Stumble Guys, może coś innego. Ale wątpię. Co my mamy w ogóle na końcu tego? Czekajcie. Stumble Pass. Jak ja dawno w to nie... Skina epickie. To mamy to. Ty. To nieźle. Jaki Mr. Beast dobry. Napiszcie w komentarzu, ile macie wyjątkowych skinów. Bo jak widać, on ma jeden oczywiście. Napiszcie, czy macie wszystkie, po prostu dowolną liczbę, a my gramy. Jak słyszycie, no, gryzienie czegoś, to to jest mój piesek. Chałka. Gryzie sobie kosteczkę. Wczoraj mu kupiłem. Jutro postaram się zrobić, no, film z Chałką, shorta oczywiście, ale będzie, no, może będzie, ale no, postaram się dla was, widzowie. Dobijamy do końca roku 1000 subskrypcji. Nie wiem, czy nam się uda, ale spróbujmy. Nie no, tragiczny w to jestem. Jeszcze on ma mało pingu. Ale no, spróbujemy. Jaki ja tragiczny w to jestem.
Ty. Ej. Całkiem fajnie się w to gra. No 10. jesteśmy. 10. Jak chcecie wiedzieć mój plan na jutro, to o 8 idę na uczelnię. Wracam tak o 13 albo o 15. Mam też trochę problemów w szkole, ale postaram się dla was nagrać odcinek. Może pierwszy raz live'a zrobimy, nie wiem. Ale mniejsza o to, może zdobędziemy w końcu koronkę, widzowie. Tak długo na to czekałem. Block Dash? Może być ciekawie, bo ja w Block Dasha taki słaby nie byłem. Ale próbujemy, próbujemy. Zawsze przejdę przez te bloki. O. Chyba było moje ulubione, ale no. Musimy przejść do ostatniej, ale nie będę tego rozmiał. Dobrze, że oni emotek kliknęli. Jakie słabe. Kolce? O nie! Ja nie mogę. Ja głupi jestem, czy nie wiem? W misję wyjdziemy zaraz. Ja nie chcę tego. Nie chcę tej reklamy. Kurde, nie chcę tego. Pozwólcie mi, że w misję wejdę. Miałem takich, nie wiem, co to jest, zapomniałem, jak to się nazywa. Ja miałem takich z jakieś na poprzednim koncie z 30. No i kolejny ma. Dobra, widzę jeszcze sobie. O, za darmo. Jak za darmo, to kręcimy. Zawsze coś wypadnie. O! Chociaż nie lubię tego. Najgorsza rzecz, która mogła mnie spotkać w życiu. Forus? Ciekawe. Ile ma tego? 130. To jeszcze sobie zakręcimy. A co tam?
Here's the top 5 best games to play on the toilet.
Kolejna reklama.
At number 1 is PMM2.
O kiblu. No, fajnie.
This is the most realistic car game on the App Store. In Parking Master Multiplayer 2, you can choose from over 120 real-life cars to customize, cut up traffic, show up to car meets, and even have a street takeovers.
Ja nie wytrzymam.
But don't forget to fill up on gas.
Ja nie chcę kurde reklam.
There's nothing you can't do in this game, so build your dream car and tap to download Parking Master Multiplayer 2 today.
Przepraszam, widzowie, że są reklamy, ale się nie obraźcie. Zawsze muszą być.
Parking Master Multiplayer 2. Play now.
Jak gramy w Stumble Guys, nie w jakiś PMMP 2. Dobra, kręcimy. Ciekawe, ile wypadnie. 200? O! 60, no dobra. Zawsze się przyda. Zawsze się przyda. Ile to mamy? To za 150 kręci. Niech będzie. Znowu mityczny. No kręcimy, kręcimy, nie śpimy. No widzę, że epicki. Dwa razy to i raz tamto. Co my mamy w ogóle jeszcze sklep twórcy? Nie, nie skorzystam. Legendary Block Dash. Zresztą w ogóle no o. Zmienimy menu nazwę na przykład. To będzie ISTM GLUP. Jestem głupi mydy P E S. 12. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 7, 8. No ja nie mogę. S, T, M, Q, W. No. Może wejdzie. Gówno, 1, 2, 3. No dobra, nie zmienię. Albo zmienimy Debilowy niech będzie. Debilowy ktoś. No i gituwa. Urbixu Z X C C A U. Jak, no, robimy mu też taki prank. Jaka jest tu topka w ogóle? Trofea korony. Pokażę wam. Nie wiem. Nie ma mnie. Zipzy. Dobra, widzowie, ostatnia gierka. Nie, jeszcze ostatnie trzy gierki zrobimy. I kończę filmik. Co to jest za gra? Paint Splash, no. Może być ciekawie. No. Już widzę, że jestem w to beznadziejny. Humble Stumble. Debilowaty ktoś. Debilowy ktoś. Slalom między pędzlami. Teraz przechodzimy przez toksyną jakąś głupią. Nie wiem, jak to mam nazwać. Ale to na pewno toksyna jest, widzowie. O nie! Dobra. Toksyna. Ja nie mogę. No nie! I przegrałem. Jaki ja beznadziejny w to jestem. Teraz kończymy ten odcinek. Jeszcze na szybko. Specjal na 300 subów to... Nie wiem co jeszcze. Ale na 1000 nie mogę wam powiedzieć, ale jak dobijecie 1000 subskrypcji do końca roku, 24 oczywiście, no to podpowiem wam twarz. Po co ja to oglądam w ogóle? No ja już to kończę, bo widzę, że reklamy są. Nara.